Jak walczyć z Hashimoto? Leczenie Hashimoto polega na wyrównaniu poziomu hormonów, które nie są wytwarzane naturalnie, oraz eliminację symptomów chorobowych. Chorym podawane są syntetyczne środki hormonalne w formie doustnej, zawierające lewotyroksynę. Oprócz przyjmowania odpowiednich leków ważna jest także zdrowa i zbilansowana dieta, która pomaga złagodzić niektóre objawy. Ze swojego jadłospisu trzeba zatem wykluczyć potrawy tłuste, wysoko przetworzone, zawierające gluten, węglowodany, cukry proste. Warto je zastąpić produktami bogatymi w selen, cynk, jod, błonnik czy kwasy omega-3. Należy także zrezygnować z picia alkoholu oraz palenia tytoniu. Aby maksymalnie zwiększyć swoją szansę na ciążę, pełnowartościową dietę dobrze połączyć z regularnym wysiłkiem fizycznym, odpowiednią ilością snu oraz unikaniem nadmiernego stresu.